No i witajcie w zaczątkach wystawy modelarskiej w Łambinowicach. Moje modele już stoją, P11, P40 i X-Wing. Postanowiłem wystawić się w kategorii Science Fiction. Także X-Wing jest do obejrzenia. P11 na razie samotna, ale podejrzewam, że dojdzie tutaj bardzo dużo różnych rzeczy. Także P11 sobie stoi. I przy okazji powiem Wam, obejrzałem wypraski Dromadera i naprawdę wygląda to dobrze. Także cofam moje słowa, naprawdę przepraszam wszystkich, cofam moje słowa. Dromader może nie zajdzie, ale na pewno zajdzie RWD-13, które też wygląda świetnie. Także, no może nie teraz, wiecie, kolejka obowiązuje, ale jest w polskich barwach wojskowych. Także RWD-13 zajdzie. Tutaj jak widzicie samochody i tak dalej. Mówię, jest piątek, także oficjalnie zaczyna się dopiero to jutro. Więc dzisiaj, akurat ja jutro jestem w pracy, także musiałem przyjechać dzisiaj. Przy okazji zabłądziłem, gdzieś tam pojechałem, nie wiadomo gdzie, ale jakoś dotarłem. Także jestem wystawiony. W niedzielę będziemy z Tomkiem. Tomek gdzieś tam poszedł na zupę. Tajemniczo zginął na zupie. Ale będziemy w niedzielę na rozdaniu i odbierzemy nasze modele. Jak chcecie się z nami spotkać, ewentualnie zobaczyć nasze, bo Tomek też wystawił swoją Dakotę. Tam jest, widzicie, o. Także spokojnie, zapraszamy do reklamy. Nie, do Łambinowic. Pozdrawiam Was. Na razie, hej.